Na drogach stańcie i popatrzcie, o dawne ścieżki zapytajcie, gdzie jest droga ta najlepsza, którą iść. Miłuję Cię, Panie, mocy moja, Panie, opoko moja i twierdzo, mój wybawicielu, Boże, skało moja, na którą się chronię, tarczo moja, mocy zbawienia mego i moja obrono. Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dusza moja spoczywa tylko w Bogu. Od Niego przychodzi moje zbawienie. On jedynie skałą i zbawieniem moim, twierdzą moją, więc się nie zachwieję. Spocznij jedynie w Bogu, duszo moja, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. On jedynie skałą i zbawieniem moim. On jest twierdzą moją, więc się nie zachwieję. W Bogu jest zbawienie moje i moja chwała, skała mojej mocy, w Bogu moja ucieczka. Prosimy Cię, Boże, napełnij tę noc swoim światłem i spraw, abyśmy spokojnie zasnęli i z radością obudzili się w Twoje imię, w blasku dnia nowego, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Bracie, siostro, niech Twoje serce znajdzie pociechę w Bogu. Niech Bóg chroni Ciebie i Twoją rodzinę. Niech wiara Twoja nie ustaje. Zostań z Bogiem, z miłosiernym Jezusem i Duchem Świętym. Serce miej miłością wypełnione. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.
Na drogach stańcie i popatrzcie, o dawne ścieżki zapytajcie, gdzie jest droga ta najlepsza, którą iść, a znajdziecie tam wytchnienie, życia sens i moc nadziei, bo na przekór wszystkim trudom wzywa Pan, wzywa Pan. Idźcie i wy do mojej winnicy, a to, co będzie słuszne, to ja dam wam, to ja dam wam. Jezus za mnie zmarł, Jezus zmartwychwstał, Jezus kocha mnie, do Boga nas prowadzi. Jezus za mnie zmarł, Jezus zmartwychwstał, Jezus kocha mnie, do Boga nas prowadzi.